Zanurzamy się dzisiaj w historii jednego z najsłynniejszych okrętów polskiej marynarki wojennej.
ORP Piorun.
Dokładnie. Mamy tu przed sobą, całą masę dokumentów, wspomnień, analiz. I to nie jest tylko historia statku.
Absolutnie nie.
To opowieść o symbolu, o legendzie, która narodziła się w ogniu II wojny światowej. Spróbujemy zrozumieć, co sprawiło, że ten bądź co bądź niewielki niszczyciel zapisał się w historii obok największych pancerników.
A to fascynująca historia. Bo to z jednej strony jest opowieść o determinacji polskiej załogi, która walczyła tysiące mil od domu, ale z drugiej to też przykład niesamowitej sojuszniczej współpracy.
Jak do tego podejdziemy?
Myślę, że najlepiej będzie, jeśli podzielimy to na trzy części. Zaczniemy od samych narodzin okrętu jako symbolu nadziei, potem oczywiście jego legendarne starcie z Bismarckiem.
Na to wszyscy czekają.
Oczywiście. A na koniec przyjrzymy się tej długiej, wyczerpującej wojennej codzienności. Tej, która często ginie w cieniu tej jednej słynnej bitwy.
Świetny plan. Zatem przenieśmy się do roku 1940. Sytuacja jest, dramatyczna. Polska marynarka wojenna właśnie straciła ORP Grom w Norwegii.
I to była potworna strata. Nie tylko militarna, przede wszystkim psychologiczna.
Tak, czytam w źródłach, że to był cios prosto w morale.
To była potrzeba wręcz egzystencjalna. Utrata Groma, jednego z najnowocześniejszych okrętów, była dowodem na brutalność tej wojny. Wiesz, nowy okręt nie miał być tylko zastępstwem.
Miał być dowodem.
Dokładnie. Dowodem, że Polska wciąż walczy na morzach, że wola walki nie zatonęła razem z Gromem. I wtedy na scenę wchodzą Brytyjczycy.
I to z bardzo konkretną propozycją. Przekazują Polakom nowiutki niszczyciel typu N, jeszcze pod tymczasową nazwą HMS Nerissa.
W ramach umowy sojuszniczej.
Tak. Ceremonia podniesienia polskiej bandery miała miejsce 5 listopada 1940 roku. Znalazłem w jednym ze źródeł cytat z tej uroczystości. Brytyjski wiceadmirał mówi do polskiego dowódcy coś w stylu: jest wasza, powodzenia.
W oryginale to brzmiało tak prosto i żołniersko. She is yours, good luck to you.
Proste, ale jakie mocne.
Ten moment miał ogromne znaczenie. Ale warto też na chwilę zatrzymać się przy samym okręcie. Bo Piorun to nie był byle jaki statek.
No właśnie, co to była za jednostka?
To był tak zwany niszczyciel flotyllowy typu JKN. W praktyce to oznaczało, że był to szczyt techniki niszczycieli z tamtych lat. Szybki, zwrotny i, co kluczowe, bardzo wszechstronny.
Czyli mógł robić wszystko.
Prawie. Miał silne uzbrojenie artyleryjskie, ale też nowoczesne jak na tamte czasy systemy do zwalczania okrętów podwodnych.
To był, wiesz, prawdziwy morski hart, a nie zwykły pasterz konwojów.
Przeglądając te materiały, uderzyło mnie, jak szybko to wszystko się działo. Ledwo podniesiono banderę, a okręt już jest w drodze do Scapa Flow.
Z załogą złożoną z weteranów i ochotników pod dowództwem komandora Eugeniusza Pławskiego.
Prosto do samego serca brytyjskiej potęgi morskiej. To musiało być dla nich jak wejście do innego świata.
Zdecydowanie. Scapa Flow to była surowa szkoła przetrwania. Źródła barwnie opisują te warunki. Niemal nieustanny sztorm, lodowaty deszcz, ciągłe alarmy bojowe.
I pewnie zero schodzenia na ląd.
Dokładnie. Kompletna monotonia i trudne warunki. Ale to właśnie tam, na tym północnym Atlantyku, hartował się charakter załogi, która niebawem miała dokonać czegoś absolutnie niezwykłego.
No i tak płynnie dochodzimy do maja 1941 roku.
Do momentu, który tworzy legendę.
Na Atlantyku rozgrywa się jeden z największych dramatów morskich tej wojny – polowanie na Bismarcka. Najpotężniejszy pancernik świata właśnie posłał na dno dumę Royal Navy krążownik HMS Hood.
I Brytyjczycy rzucają do pościgu dosłownie wszystko, co mają.
A w samym centrum tych wydarzeń, w zespole niszczycieli komandora Filipa Viana, jest ORP Piorun.
Ich zadanie jest proste i jednocześnie diabelnie trudne. Odnaleźć niemieckiego giganta i utrzymać z nim kontakt, aż nadpłyną ciężkie okręty.
I wtedy, 26 maja, godzina 22:37, w gęstniejącym mroku dzieje się coś nieprawdopodobnego.
To właśnie wachtowie na polskim niszczycielu jako pierwsi dostrzegają sylwetkę Bismarcka.
Czekaj, czekaj. To jest niesamowite. Wśród tylu okrętów Royal Navy, z całym ich doświadczeniem, to Polacy pierwsi go znaleźli. To był przypadek? Wyjątkowe wyszkolenie?
Trochę jednego i drugiego, ale przede wszystkim ogromna czujność i determinacja. W tych warunkach, przy fatalnej widoczności, to było jak znalezienie igły w stogu siana, a oni ją znaleźli.
Ale to, co stało się później, jest jeszcze bardziej zdumiewające. Komandor Pławski staje przed wyborem.
Regulamin był jasny, miał śledzić wroga i meldować jego pozycję. Nic więcej.
Ale on robi coś zupełnie innego, coś, co wydaje się, czystym szaleństwem.
Absolutnie.
Mając naprzeciwko siebie najpotężniejszy okręt świata, każe otworzyć ogień. Polski niszczyciel rzuca wyzwanie Bismarckowi.
Ta decyzja przeszła do legendy. Jest szeroko komentowana we wspomnieniach brytyjskich dowódców. Admirał Philip Vian zanotował w raporcie: gdy zmierzch przechodził w ciemność, dostrzegł wroga. Bismarck natychmiast odpowiedział ogniem.
A kapitan Bob Winney?
On opisał to jeszcze bardziej obrazowo. Dość nagle, niemal niewiarygodnie, w gasnącym świetle wieczoru polski Piorun otworzył ogień. Walka została podjęta.
Wyobraźmy sobie tę scenę. Malutki niszczyciel, który tańczy na falach, żeby uniknąć salw z tych gigantycznych dział Bismarcka. Pociski ważyły prawie tonę.
I przez blisko godzinę Piorun prowadzi ten nierówny pojedynek. A źródła podają, że zadanie było jeszcze trudniejsze, bo okrętowy radar nie działał prawidłowo.
Czyli to była walka na wzrok i nerwy.
To był podręcznikowy przykład pojedynku Dawida z Goliatem. Celem Pławskiego nie było zatopienie Bismarcka, to było niemożliwe.
Chodziło o coś innego.
Chodziło o to, by nie stracić go w ciemnościach, by swoimi salwami oświetlać jego pozycję dla reszty floty, by nękać jego załogę, nie dać im odpocząć.
I w końcu musieli przerwać.
Tak, kończyło im się paliwo, musieli zawrócić do portu. Ale swoje zadanie wykonali z nawiązką. Admirał Vian wysłał im depeszę gratulacyjną.
Co w niej napisał?
Wielkie gratulacje, że byliście pierwszym okrętem naszego zespołu, który dostrzegł nieprzyjaciela.
I ta jedna, niecała godzina zapewniła Piorunowi nieśmiertelność. Ignacy Jan Paderewski pisał do załogi o nowym wieńcu Wawrzynu.
Piękne słowa.
Ale znalazłem też anegdotę, która najlepiej pokazuje, jak błyskawicznie narodziła się ta legenda. Słuchaj tego.
Zamieniam się w słuch.
Jeden z oficerów Pioruna opowiadał, że po powrocie do bazy wszedł do pubu w Szkocji. Patrzy, a tam całe towarzystwo stawia drinki jakiemuś marynarzowi.
O, ciekawe.
No, zaciekawiony, pyta barmankę, o co chodzi, a ona z dumą odpowiada: to marynarz z Piorun.
<laughs> Piorun. <laughs> Genialne.
Oczywiście oficer nigdy wcześniej tego człowieka na oczy nie widział.
To jest fantastyczne. Legenda zaczęła żyć własnym życiem i rekrutować sobie załogę w szkockich pubach. To chyba najlepszy dowód, jak wielkie wrażenie zrobiła ta akcja.
Absolutnie.
Ale, co ciekawe, ten heroizm miał też drugą, mniej znaną stronę.
To znaczy?
Otóż w kierownictwie marynarki wojennej w Londynie, mimo tego całego uznania, pojawiły się poważne wątpliwości. Zastanawiano się, czy akcja Pławskiego nie była zbyt brawurowa, czy niepotrzebnie naraził okręt i załogę.
Czekaj, czyli za kulisami nie było tak różowo. Zamiast medali groziła mu komisja dyscyplinarna.
Dokładnie tak. Powołano specjalną komisję do zbadania sprawy.
Niesamowite.
To pokazuje to napięcie między odwagą na polu bitwy a chłodną kalkulacją sztabowców. Na szczęście, po analizie raportów i, co kluczowe, opinii Brytyjczyków, uznano jego działania za całkowicie słuszne.
Czyli skończyło się dobrze.
Tak. Ostatecznie zamiast nagany były odznaczenia.
Zarówno polskie, jak i wysokie ordery brytyjskie dla komandora i jego oficerów.
I tu jest, wiesz, pewna pułapka każdej wielkiej legendy. Potrafi rzucić cień na wszystko inne. A wojna dla tej załogi trwała jeszcze 4 długie lata.
I to jest kluczowa sprawa.
Znalazłem w zapiskach Pławskiego takie zdanie. Z dumą podkreślał, że w czasie jego dowodzenia nie stracono ani jednego statku w eskortowanych przez Pioruna konwojach.
I ten cytat jest najważniejszy, bo on pokazuje, co tak naprawdę oznaczała skuteczność na morzu. Nie chodziło o brawurowe pojedynki, ale o żmudną, perfekcyjnie wykonaną robotę.
Która ratowała życie.
Tysiące istnień i tony zaopatrzenia. Legenda Bismarcka to był sprint, a służba konwojowa to był maraton w najgorszych możliwych warunkach. I Piorun ten maraton biegał bezbłędnie.
A biegał go dosłownie po całym świecie. Patrząc na listę jego działań, ma się wrażenie, że był wszędzie.
Bo był prawdziwym koniem roboczym wojny morskiej. Przede wszystkim eskorta konwojów na Atlantyku, gdzie polował na uboty.
Ale też w Arktyce.
Tak, w ekstremalnie trudnych warunkach. Konwoje do Murmanska, jak RA-52 czy JV-53. To była walka nie tylko z wrogiem, ale z naturą, z potwornym mrozem, lodem i sztormami, które potrafiły łamać stal.
Ale to nie tylko konwoje. Okręt brał też udział w kluczowych operacjach desantowych.
W 1943 roku wspierał inwazję na Sycylię, czyli operację Husky.
A rok później, czerwiec 1944,
Lądowanie w Normandii. Był częścią tej gigantycznej armady.
a do tego dochodzi jeszcze Morze Śródziemne.
Tak, bardzo intensywna służba. Osłaniał tam lotniskowce, w tym słynnego HMS Ark Royal. Załoga wsławiła się tam też brawurową akcją ratunkową.
Co zrobili?
Wyłowili pod ogniem nieprzyjaciela zestrzelonych brytyjskich lotników. Otrzymali za to oficjalne pochwały. A to wszystko było przeplatane nieustannymi potyczkami na kanale La Manche i w Zatoce Biskajskiej.
Z kim walczyli?
Głównie z niemieckimi ścigaczami torpedowymi i patrolowcami. Nawet wspierali przerzuty zaopatrzenia dla francuskiego ruchu oporu.
Kiedy spojrzy się na suche liczby, obraz staje się jeszcze bardziej imponujący. W ciągu 6 lat służby Piorun przebył 218 tysięcy mil morskich.
To tak, jakby opłynął ziemię dookoła prawie 10 razy.
Eskortował 81 konwojów. Na jego koncie zapisano zatopienie 4 okrętów nawodnych i prawdopodobnie jednego ubota.
Te statystyki pokazują jeszcze jedno, że Piorun był okrętem szczęśliwym. Przetrwał tam, gdzie ginęły dziesiątki innych.
No właśnie, i wojna się w końcu skończyła. Niemcy skapitulowały. Wydawałoby się, że to koniec tej historii.
Ale dla załogi Pioruna finał okazał się słodko-gorzki.
Zdecydowanie. Misja okrętu trwała dalej. Zaraz po kapitulacji Piorun brał udział w operacji Deadlight.
Co to było?
Dość ponure zadanie. Systematyczne zatapianie setek niemieckich U-bootów, które poddały się po kapitulacji, żeby nigdy więcej nie mogły zagrozić żegludze.
A potem?
Potem pełnił jeszcze misje pomocowe. Woził zaopatrzenie do wyzwolonej Norwegii i Danii.
Ale w tle tych misji narastał już osobisty dramat załogi.
Tak. Po tych 6 latach walki, po tych wszystkich bitwach i sztormach, okazało się, że dla wielu z nich droga do domu jest zamknięta. Polska znalazła się w sowieckiej strefie wpływów.
Jedno ze źródeł opisuje to w bardzo poruszający sposób. Ich droga do kraju była tak samo daleka i nieznana, jak na samym początku wojny.
I to jest ten tragiczny paradoks losu polskich żołnierzy na Zachodzie. Zwyciężyli w wojnie, ale stracili ojczyznę, o którą walczyli. I w końcu nadszedł ten ostatni dzień.
28 września 1946 roku.
Na pokładzie ORP Piorun po raz ostatni opuszczono polską biało-czerwoną banderę. Okręt został zwrócony Royal Navy.
Jeden z autorów napisał to bardzo dosadnie. Wracał do brytyjskich właścicieli jak zwyczajny przedmiot. Zrobił swoje.
To naprawdę mocne.
Ostatecznie ORP Piorun to coś więcej niż stali działa. To jest symbol. Symbol niezłomności, polskiego wkładu w zwycięstwo aliantów. Jego legenda, ugruntowana tym jednym odważnym starciem z Bismarckiem, była podtrzymywana przez lata ciężkiej, niebezpiecznej i często anonimowej służby.
Ta historia Pioruna pokazuje też pewne fundamentalne napięcie między mitem a rzeczywistością. Z jednej strony mamy ten heroiczny, niemal filmowy pojedynek, który przyniósł sławę, z drugiej jest ta codzienna, wyczerpująca walka w konwojach i ten skomplikowany polityczny los marynarzy, którzy wygrali wojnę, ale dla których powrót do domu okazał się niemożliwy.
I to nasuwa pytanie.
Tak, jak pamiętamy o bohaterstwie, gdy powojenny los samych bohaterów okazuje się tak tragiczny? I co się dzieje, gdy legenda przysłania trudną prawdę o ludziach, którzy ją stworzyli?